Rusza pani. I proszę Państwa, do piłki lekarskiej rusza następna zmiana. Tak przygotowuje się oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba. Brawa dla tej pani, nie tylko za rywalizację, ale i za tą figurę. Brawo. Koleżanka mówi, że nic straconego, tak jest.
Jak się pani podoba w Polsce?
Bardzo mi się podoba, jest bardzo zielono, jest piękna przyroda dookoła, prawie tak samo zielono jak na Ukrainie, więc poczuwamy się prawie jak w domu.
Надзвичайно. У вас дуже, дуже, дуже гарна природа, дуже зелено навкруги. Е, ну, наче вдома почуваємося, тому добре.
Mocno, Marcin, mocno!
Tych, dobra.
Czy z tymi Turkami dałoby radę coś pogadać?
Приехали из разных уголков России.
Zespół nasz składa się z uczestników naprawdę z różnych zakątków Rosji.
Москва, Тула, Санкт-Петербург, Благовещенск, это почти восемь тысяч километров отсюда.
Rosja jest ogromna, a więc oprócz Moskwy oczywiście z Krasnodarskiego kraja, z Tuly, z Soczi, gdzie w przyszłym roku będą odbywać się igrzyska.
Это дальняя точка России. Красноярск, ребята, Краснодарский край, там, где будет проходить Олимпиада сейчас зимняя в Сочи.
Przyjechał też uczestnik, który pokonał odległość ponad osiem tysięcy kilometrów.
Адыгея. Вот такая география.
Brawo. Pamiętajcie, biegamy na czas.
Pochodzę z Ukrainy, natomiast od trzynastu lat mieszkam już w Polsce.
Jeżeli osoba już wykona rzut piłką lekarską, wraca
Jak się pani tutaj czuje?
Doskonale.
na swoje miejsce.
Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że zostanę w Polsce na dłużej. Myślałam, że będzie to tylko etap przejściowy w moim życiu. Natomiast no, na dzień dzisiejszy wyszłam za mąż, mam dwójkę dzieci, których też bardzo serdecznie pozdrawiam. I no, mieszkam sobie tutaj bardzo naprawdę doskonale.